Jeszcze chciałbym dodać, że ta gra miejska odbywa się w ramach festiwalu Brunona Schulza, imienia Brunona Schulza. Można tutaj wygrać książki, więc im szybciej się rozwiąże te zadania, tym większa szansa na wygranie tych książek. Druga, tutaj dzieją się też inne rzeczy. Na przykład happening z walizkami, o którym może czytaliście, i przedstawienie. Ja zapraszam do udziału, można w trakcie gry też tam podejść coś.
A jak będę miał któreś mieszkanie wolne?
Czy ktoś jeszcze nie ma?
O, poczekamy.
Tak.
Już państwo idą.
Tam państwo idą. Państwo stoją.
O, ci państwo stoją.
Ci też państwo stoją.
Ten ukląkł.
Ten stoi, a ten kuca.
Kucany. O, witamy tą panią.
Tańczony.
Widziałeś?
O, tą panią też.
To tu piękną panią.
A tą panią.
Tu. Witamy. Podejdźcie bliżej.
Bądźcie z nami bliżej.
Jeszcze bliżej.
Jeszcze bliżej bądźcie z nami.
O, to my też podejdziemy bliżej.
My też.
Tak.
Tak.
To jest tak.
Tak.
Zegar.
Słuchajcie.
Chciałem poprosić Państwa o chwilę spokoju, a ty?
O chwilę ciszy.
Bo jutro
Bo jutro
mija 70.
mija 10.
rocznica śmierci Brunona Schulza.
rocznica śmierci Brunona Schulza.
Bądźmy w ciszy.
Bądźmy w ciszy.
Przez chwilę.
Przez chwilę.
Razem.
Razem bądźmy w ciszy.
Dziękujemy w jego imieniu.
Dziękujemy bardzo. W jego imieniu.
Poprosimy pana dyrektora, ma tu dwa słowa do Państwa.
Poprosimy dwa słowa.
Chodziłem z nimi po rynku i tylu ludzi, ilu ich witało jako swoich znajomych, to zazdrość bierze. Bracia Janiccy, jeszcze raz.
Serdecznie się cieszymy na wasz widok.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dlaczego prosiliśmy na zakończenie festiwalu imienia Brunona Schulza we Wrocławiu, żebyście Państwo przyszli z walizeczkami? Walizki to oczywiście symbol tego, że wasi rodzice, a może dziadkowie, a może wujkowie przyjechali tu z daleka i mieli ze sobą toboły, ale i walizki. Przyjechali ze wschodu, z południowo-wschodnich krańców II Rzeczpospolitej, której już wtedy nie było. Ale tam została jedna walizka, w której Bruno Schulz włożył rękopis, notatki do swojej legendarnej, zaginionej, ale może istniejącej powieści Mesjasz. I ta walizka do dziś dnia się nie odnalazła. Ale jak będziecie odchodzić Państwo, to zaglądnijcie do swoich torebek i walizek. Może tam się Mesjasz znajdzie. Dziękuję Wrocławiowi za gościnę dla naszego festiwalu. Do zobaczenia za rok.
Macie! Jeszcze czekajcie, czekajcie, niech pogadam z Bogiem. Pamiętajcie, powiem wam coś w sekrecie. Powiem w sekrecie. Dzięki wielkie! Pomogliście mi stworzyć lepszy świat! Tylko uważajcie, nie idźcie tam. Tam do Krawcowej nie idźcie. Literatka to Krawcowa jest. Nie idźcie tam, tam jest zło, zło! Wiem, gdzie możecie pójść. Chcecie? Chcecie? Jest taki subiekt. Ja go znam, on w porządku człowiek, bardzo dobry. Tam jest, za przejściem garncarskim on jest. Tam jest jego sklep, cynamonowy sklep jego. Jest. Zostaw to, demonie! Zniszczyła.
Co to za bałagan?
Demon zniszczył to. Zniszczy to. Ja go znam, on ma dużo książek, bardzo dużo książek. Tak, tak, a nawet za dużo troszkę.
Idziemy. Tak, idźcie tam, idźcie do niego, idźcie. Ale tam nie idźcie! Mi tam nie wolno. Zostaw to! Demonie! Zniszczyłaś Madalę! Zostaw to!
Z nim się nie bardzo da dogadać.
Aha.
On nie kupuje rzeczy, on nie kupuje normalnie tych rzeczy, tylko... Jak pani kupuje? Co pani kupuje?
Kupuję tak normalnie dla siebie.
No ale czym się pani kieruje na przykład? Jak pani kupuje ubrania?
Fakturą przede wszystkim, no żeby się nie kurczyło za bardzo w praniu, prawda?
Tak, ale żeby coś pani odpowiada, się podoba, nie? Nie. A on jest po prostu taki jakiś szalony. On przychodzi, no już raz był, nie?
A może ma takie osobliwe nakrycie głowy?
Nie, nie.
Nie?
On teraz tak. On był w innym sklepie i on robił coś takiego. Kupował książki. On liczył raz, dwa, trzy, prawda? I ta, potem raz, dwa, trzy i kolejna, nie? Raz, dwa, trzy, kupował. Doszedł do końca, kupił. A potem wrócił następnego dnia.
Informacji.
Dowiedzieliśmy się, że za dużo masz książek.
Książek nigdy nie można mieć za dużo.
No ojciec twierdzi inaczej.
Mm.
Może to jest słowo księga.
To może mieć rację.
Może mieć rację.
Tak, ojciec jest bardzo mądrym człowiekiem. Ma niezgłębioną wiedzę. Ufać należy. Trochę już szalony jest, ale bardzo mądry. Więc możliwe, że rzeczywiście za dużo mam w takim razie książek.
O którym ojciec I chciałbyś się podzielić z nami książkami, wskazać nam fragment, który mamy przeczytać.
A jaki fragment mają Państwo przeczytać? Może chętnie wskażę książkę, przejrzymy.
Z chęcią poczytamy.
Mhm. Mam tu różne książki. Mam Malowany ptak, wstęp do liryki. Ojciec był bardzo zadowolony. Przepraszam.
Pan za każdym razem inne książki pokazuje.
Jakiś specjalny fragment musimy znaleźć.
Czy może pańskim słowem jest słowo książka lub księga, panie subiekcie?
Nie, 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 nie.
Bo pan za każdym razem inne książki pokazuje. My już drugi raz do pana przychodzimy i pan ma tyle książek, że pan różne pokazuje.
Właśnie widzę, że byli tu... Tak.
A nam chodzi o to słowo na drogę.
Lecz jedna z drużyn niestety zabrała, widzę, książki, które również tutaj miałem. Byli widocznie zbyt nadgorliwi w swych poszukiwaniach.